Szanowne Państwo, już mamy nie mam. Odeszła. Chcę nagrać dla Was ostatnie moje życzenia, ostatnie moje słowa, ostatnie moje wszystko. Ostatnie. Położył lekarz Krzysztof Turowski z Wilemedu, który nie udzielił dla mojej mamy. Nie mogę mówić. Nie mogę mówić, nie mogę mówić. Przyjechał morderca, bandyta, nie wezwał pogotowia. Dał skierowanie do szpitala. Mówił, żeby ja Lublinem wiózł mamę do szpitala. Jak ja zawiozę Lublinem, jak mama miała założony cewnik do siebie? Jak ja zawiozę? Pytam was. Teraz zabrali mnie brata. Jest brat w domu opiece społecznej. W Ciechanowie. W Ciechanowie. Tam jeździłem. Tam dzwonię, pytam się, jak on się miewa. Mówię, że dobrze. Ale ja to nie wierzę. Ale ja to nie wierzę. Ja to nie wierzę z tego powodu, z tego powodu, że tam jest pijaństwo, alkoholizm. Byłem, widziałem na własne oczy, jak ludzie spożywają alkohol. Jak ludzie piją. Jak, a mój brat nie może wyjść poza teren, bo jest sądownie. Sąd wydał nakaz pilnowania. Nakaz pilnowania jak łotra, jak bandyta. Zabrali Bogusiowe pieniądze, że dla mnie mieli być. Ja miałem płacić mieszkanie. Teraz jestem goły bosy. Jestem goły bosy. Goły bosy jestem. Nic nie mam. Tylko ten mopsik cholerny, Marzena Siebiesik przyjeżdżała z czarną esesmancami. Tak jak gestapowcy, bo mamy premiera esesmanca. Wehrmachtu. Mamy Wehrmachtu. I on ubrał ich w czarne mundury. Jeszcze świętej pamięci, jak żyła moja mama, przyjeżdżali, nie pamiętam w którym to roku tylko, ale przyjeżdżali esesmancy w krótkich rękawach, zimy, zimową porą, że mówili, zimno nam, panie Kononowicz, ubierz nas. Ani jeden